150 dzieci, w tym wiele, które nie skończyły jeszcze 3 lat, trafiły do Ustki w nocy z wtorku na środę. Maluchy zostały zakwaterowane w ośrodku Radość. W ich przyjęciu pomogli ustczanie i mieszkańcy regionu, którzy podarowali niezbędne rzeczy.
Naprawdę jestem mile zaskoczony tym ogromem rzeczy, które zostały właśnie już przywiezione do domu, w którym te dzieci będą przebywały, czyli do Radości.
Jak powiedział burmistrz Jacek Maniszewski, w najbliższych dniach do Ustki trafi kolejna grupa dzieci z domów dziecka na Ukrainie. Zostaną także zakwaterowane w jednym z miejscowych ośrodków czasowych. W Ustce, podobnie jak w innych miastach i regionach Polski, nadal trwa zbiórka darów dla Ukraińców.
Bardzo Państwa proszę o pomoc i dziękuję Wam. Jestem dumny z Ustczan, że niesiemy taką pomoc.
W Ustce działają 3 punkty, które przyjmują dary dla potrzebujących. Wszystkie działają od pierwszego dnia od wybuchu wojny. Potrzebne środki czystości, pieluchy, żywność, odzież i inne niezbędne towary przyjmuje Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej oraz Centrum Integracji Społecznej. Dary przyjmowane są także na terenie dworca autobusowego.